Zostaw, zaraz będą nadawać flesza. Mount and Blade dwa, gra, na którą czeka cała polska szlachta. Tym razem TaleWorlds przedstawiło założenia systemu klas z trybu multiplayer. Postacie zostaną podzielone na piechotę, kawalerię i atakujących na odległość. Każda specjalizacja otrzyma przedstawicieli poszczególnych frakcji. Pojawi się system zdolności oraz opłacanie punktami sprzętu. Od czerwca trwają zamknięte testy gry.
Stop calling out! I was like stuck.
Activision pokazało za pośrednictwem rozwrzeszczanych streamerów fragmenty Call of Duty Modern Warfare, w tym ujęcia z nowego trybu multiplayer Gunfight. Będą to szybkie mecze dwóch na dwóch, podzielone na sześć czterdziestosekundowych rund. Gracze otrzymają losową broń za każdym razem. Dorzućcie do tego niewielkie mapy oraz brak regeneracji zdrowia. pierwszego sierpnia poznamy resztę informacji na temat multiplayera. Gra wyjdzie w październiku.
On his upper lip.
Together, I think we can create a new games experience.
Czas na kilka newsów około usługowych. Firma Valve wystartowała z inicjatywą Steam Labs, która ma pomóc w promowaniu i odkrywaniu gier na Steamie. W ramach Labs funkcjonują systemy, które analizują naszą bibliotekę i promują tytuły, także w postaci zmontowanych automatycznie sklejek trailerów. P C Games Insider twierdzi natomiast, że program partnerski Google Stadia, pozwalający deweloperom wydać swoje gry w ramach tej usługi streamingowej, cieszy się sporym powodzeniem. Podobno aplikowało do niego już cztery tysiące firm.
twenty-first century to connect game developers with
After a century of peace.
Niedawno mówiliśmy o tym, że The Bard's Tale cztery otrzyma nową wersję i aktualizację Director's Cut, wprowadzającą sporo nowości, w tym nowy loch z dwoma potężnymi bossami, a także poprawiającą wiele błędów. Teraz wiemy, że ta super łatka wyjdzie dwudziestego siódmego sierpnia. Sama gra opowiada o pełzaniu po podziemiach i walce z licznymi przeciwnikami.
Of Inchriach and the icy Isle of Stronsay.
So much worse than I thought.
Bethesda poinformowała, że dwa projekty z serii Wolfenstein zostały ukończone. Mowa oczywiście o kooperacyjnym Youngblood i V R-owym Cyberpilot. Obie gry wyjdą dwudziestego szóstego lipca tego roku. Pierwsza z nich na P C-tach, PlayStation cztery, Xbox One i Switchu, a druga na P C-tach i PlayStation V R. W okolicach dwudziestego trzeciego lipca będzie można pobierać gry wstępnie.
About four weeks ago.
What the hell is this place?
Connections.
Studio Supermassive, znane z Until Dawn, ogłosiło, że nowa produkcja The Dark Pictures Man of Medan otrzyma dwa tryby multiplayer, dostępne przez internet oraz lokalnie. Pierwszy z nich pozwoli graczom lokalnym kontrolować różne postacie w konkretnych momentach. W trybie internetowym dwie osoby będą kontrolowały wybrane postacie. Wszystko to ma uatrakcyjnić wspólne śledzenie akcji w tej interaktywnej przygodówce w klimatach horroru.
Vulnerable. A helping hand.
I to wszystko na dziś. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.